Cześć, tu Kamil, czyli Dzik Kolarstwa. Właśnie pobiłem swój rekord i dzisiaj dowiecie się, ile wynosi moje FTP. Nie przedłużam i lecimy! Trafiając na ten odcinek, prawdopodobnie wiecie, co to jest FTP, ale jeśli nie, to tylko pokrótce wyjaśnię, że jest to Functional Threshold Power. Jest to moc, z jaką jesteście w stanie przejechać przez godzinę, przez 40 minut. Oczywiście moc maksymalna, z jaką jesteście w stanie ten fragment pokonać czasowy. Mamy różne testy FTP, zazwyczaj jest to test 20-minutowy, można robić dłuższe testy. Ja natomiast zazwyczaj wykonuję ramp testy i głównie swoje moce opieram właśnie na ramp testach. Ale to nie jest tak, że ramp testy są totalnie jedyną opcją, którą możemy tutaj wykorzystać. Ja po prostu je lubię, bo nie wymagają ode mnie ciągłej orki przez 20 minut, czy tam dłuższy okres czasu. Tylko wyjaśnię, że wielokrotnie robiłem też takie testy z wyścigów 20-minutowe, z jakichś wspinaczek na Bolonii, czy tam albo do Zwift i pokrywały się one bardzo z tym, co robiłem na rampie. Zacznijmy jednak od tego, kiedy ja zacząłem mierzyć FTP. Otóż, jak możecie kojarzyć z moich poprzednich filmów, ja zacząłem przygodę z szosą w 2020 roku w sierpniu. Były to 2 miesiące i za chwilę koniec sezonu i w ogóle lata 2021, 2022 przejeździłem jako tako. Były to 3000 km, 3,5 max. I swój pierwszy test FTP zrobiłem, kiedy już doszedłem się po wypadku rowerowym na trenażerze Elite COTT, który macie tutaj za mną. Taki test wykonałem po prostu po 3 miesiącach bez jazdy i <laughs> wyniósł on tylko 170 W. Był to listopad 2022. Sami przyznacie, mizeria. Mizeria i kilogram mułu. Niestety. Test FTP powtórzyłem po 2 tygodniach, czyli w grudniu 2022, z racji, że dopiero zaczynałem na Zwifcie i przebudzałem nogi po tej kontuzji, po tym wypadku, któremu uległem w wrześniu 2022 roku i w grudniu było to już 197 W, co dawało nam astronomiczne 2,4 W na kilogram masy ciała. Poważyłem wtedy 82 kg. Wciąż nie brzmi to specjalnie, ale jest to jakiś punkt odniesienia odnośnie mojej mocy, którą miałem mniej więcej 2 lata i 3 miesiące temu. Ale słuchajcie, to była moja pierwsza dobrze zrobiona zima na Zwift. Wcześniej jeździłem na trenażerze poprzedniej generacji i tam w ogóle się nie przykładałem do treningów. Po prostu jeździć, żeby jeździć, oglądać Netflixa przy tym, czy jakieś inne pierdoły. Ta zima była dla mnie bardzo kluczowa. Jak zacząłem też redukcję w styczniu 2023, tak mniej więcej w okolicach marca ważyłem już 76 kg. Także to było minus 6 kg względem tego, jak tą zimę zaczynałem. I co się okazało? W marcu 2023 zrobiłem ponowny test FTP i po dobrze przepracowanej zimie miałem już 228 W przy właśnie 76 kg, co dawało równe 3 W na kilogram. Także progres przy 2-3 miesiącach Zwifta był już bardzo, bardzo duży. Z 2,4 na 3 W na kilogram. W ogóle wykonuję te testy FTP w ten sposób, że wykonuję je po sezonie Zwiftowym i po sezonie letnim. Wtedy mam dwa razy do roku taki check, w jakim miejscu się znajduję. I właśnie we wrześniu 2023 było to już 246 W przy 73 kg, także tutaj waga cały czas leciała w dół, a waty szły w górę, bardzo dobrze, co dawało 3,37 W na kilogram. Oczywiście powoli, ale forma stopniowo i sukcesywnie rosła. W kolejnej zimie, czyli w sezonie 2023-2024, skupiłem się również na dalszej redukcji, z racji, że było jeszcze trochę samary do zrzucenia i w ogóle jeśli chcecie wiedzieć więcej o redukcji, to tutaj podrzucam link do swojego filmu, gdzie pokazuję Wam, jak zrobić formę na lato. Ale wróćmy teraz do samej mocy i testów FTP. Na koniec sezonu Zwiftowego 2023-2024, gdzie już brałem udział w wyścigach, tutaj w marcu 2024, po tym dobrym sezonie doszedłem do mocy 263 W przy 69 kg, co dało nam już 3,81 W na kilogram masy ciała. Zazwyczaj właśnie po sezonie zwiftowym jestem najmocniejszy. I powiem tutaj, że ta wiosna, to lato jest na bardzo podobnym poziomie. Ciężko mi jest się wzbić na wyższy poziom niż to, co osiągam na wiosnę podczas zakończenia sezonu zwiftowego. I tutaj dam Wam taki przykład. Miałem dość intensywny sezon 2024 i we wrześniu na sam koniec sezonu dokonałem testu FTP, który przy tych samych kilogramach, czyli tam 69 kg, wyniósł około 260 W. Także nawet nie drgnęło to FTP, ale mogło to też być spowodowane zmęczeniem sezonem. Ale do brzegu, Kamil, do brzegu. Więc cała magia zadziała się dopiero po kolejnym rozpoczęciu sezonu zwiftowego. I tutaj po kilku wyścigach spróbowałem się ponownie w grudniu 2024. W końcu udało mi się przebić 4 waty na kilogram masy ciała. Otóż osiągnąłem w grudniu 275 watów przy 68 kg, co dało równe 4,04 W na kilogram. I te 4 waty to było spełnienie moich marzeń. Naprawdę ciężko mi było przewidywać, że dojdę do takiego poziomu przy tylko 5-6 godzinach tygodniowo, jeśli chodzi o trening kolarski. I daje mi to pewien rodzaj gwarancji, że prawdopodobnie nie będę odpadał z koła na lokalnych ustaweczkach. Grudzień grudniem, ale porozmawiajmy o tym, co wydarzyło się później. Otóż 15 lutego zakończyłem Puchar Polski ZTPLCC na Zwifcie i tutaj ważne w kontekście tego, jak możemy ufać danym z ramp testu versus taki normalny test z 20 minut. Otóż wtedy, 15 lutego, z 20 minut osiągnąłem 289 watów, Co dało 277 FTP według Zwifta. I tu i zaznaczę, że wcale nie jechałem maksem. Nie był to najwyższy HR, na którym mogę jeździć, także pomyślałem, że o, panie Kamilu, blisko, blisko, już tu jesteśmy 280 W i warto może się sprawdzić. Tak więc postanowiłem zrobić ramp test i tutaj macie właśnie skrót z ramp testu, który wykonałem 22 lutego. Głupio byłoby tego nie nagrać, nie? No i zaczynamy zabawę. Życzcie powodzenia. Które przesadziłem z węglowodanami. Urodziny chrześniaka, więc był tort. Dużo węgli, oj dużo. Ciasta i nie tylko. Także no mogło być lepiej, jeśli chodzi o nutrition, ale nie przesadzajmy. Jeszcze to potrwa z 15 minut. Ostatnim razem chyba gdzieś tam na 360 watach miałem ten moment kluczowy, na którym mnie zmiotło z planszy. 240. Więc jeszcze 5 minut i zupa zacznie się gotować. Tak, moi drodzy, przekroczyłem kolejną barierę i osiągnąłem 281 watów z ramp testu, co przy wadze 68,6 kg daje praktycznie równe 4,1 W na kilogram masy ciała, z czego jestem bardzo, ale to bardzo dumny. Przypomnę, że jeżdżę tylko 5 do 6 godzin tygodniowo i 98% to są 3 treningi w tygodniu. Możemy więc powiedzieć, że w ciągu 2 lat i 3 miesięcy podniosłem swoje FTP z 197 W na 281, co stanowi 84 W różnicy. Jednocześnie redukując swoją wagę z 82 do 68 kg, a zatem z poziomu 2,4 W na kilogram masy ciała osiągam poziom 4,1 W na kilogram masy ciała w ciągu 2 lat. Nie jest to może najlepszy wynik na świecie, ale sami przyznacie, że na 5 do 6 godzin tygodniowo nie jest tak źle. Tak więc po tych 3 miesiącach orki na Zwifcie jestem zajebiście zadowolony z rezultatów, bo naprawdę te wyścigi w pewien sposób mnie nakręcały i właśnie to spowodowało, że mogłem wyjść ze strefy komfortu, a przez to wznieść się na swoje wyżyny. Teraz zapewne troszeczkę odpocznę. Oczywiście dalej będę robił akcenty, dalej będę testował bardzo wysokie swoje wartości, ale już nie na takim poziomie jak w takim trybie wyścigowym, gdzie co tydzień mamy po prostu do odcinki wyścig, ale na spokojnie postaram się troszeczkę zelżeć, żeby było z czego budować formę już na same wyścigi, które planuję w czerwcu, lipcu, sierpniu i we wrześniu. Dajcie znać w komentarzach, jak to jest z waszym FTP-em. I jeśli jesteście zainteresowani takim treningiem albo opisem, jak doszedłem do tego 4,1 W na kilogram, oczywiście zamówienia również przyjmuję w sekcji komentarzy. Zachęcam do subskrybowania tego kanału po więcej ciekawych treści. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki bardzo i do następnego!